Cześć, na waszych ekranach Zwierzakolina i to kolejny odcinek ze Star Stable Online. No dobrze, teraz mieliśmy wlać cement tam tutaj. Musimy zejść, żeby wlać cement. Jak go napełnialiśmy, to już nie, a woda to co było? Dziwne. A w ogóle to oporządzę dzisiaj konia. Może. Jak napełnimy. Jeśli. Okej. To już maszyna, ale spoko. To zaraz samo wejdziesz do tego ryjka. Piszemy. O, koń. Cement. Niech, dobra, niech będzie, niech będzie. Dobra, idę. Zaraz pewnie zremontujemy most. Więc tutaj kupuję cement. Nie mamy 200. Aj, to zabolało troszkę. Jeśli wiecie, o co chodzi. Ja stój ten most iść tak. Ja. Brrr, brrr. Złaź. Wiem, koniu, że jesteś zmęczony, ale nie trzęś się. No. Zbudujemy most, most zbudowany. No, już dobrze, koniu, już dobrze zbuduj. Rakietę. A dlatego właśnie wiedziałem, że tam jakąś rakietę ustawiliśmy, czy coś tam w butelce to. Tylko szkoda, że ona zawsze tam była i zawsze, zawsze tam zostanie. Jakby jej nie mogli usunąć, czy to po prostu do zadań, że się ustawia, później się jak wybuchnie rakieta, to się zbiera i Strzeli w ciebie, koniu. W twój brzuch. Że się nie boisz? Weź, jedź przez most do... A, z tym fieldem, Ed field. Dobrze. Iha. O, no to nie trafiłem. Ej, zajazd pod wilkiem odblokowany. No chodź tu, nie uciekaj, nic ci nie zrobiłem przecież. O, hej. Czy mam halucynację? Czy sobie wyobrażam? Kość! Kość! Witam w zajeździe! Co? Nie jesteś zainteresowana zatrzymaniem się u nas? Chcesz tylko wiedzieć, jak dostać się do stajni Jorvik? Ech, mój pierwszy gość od wielu lat, a to tylko miraż. Ale most jest naprawiony? To prawda? Jedź na drugą stronę mostu i wróć, żebym zobaczył, że to prawda. W drogę! No, dobra. Pojechaliśmy w jedną, wracamy do tego mostka. Okej, odwróćmy się. Lubię się wsłuchiwać w tupot kopyt koni. Nieźle. Most jest całkowicie naprawiony. Fantastycznie, jestem Ed Field. Pierwszy i najprzystojniejszy karczmarz w urodzonych hrabstwach. Witamy.
Pomogę ci dostać się do stajni Jorvik, ale najpierw ty musisz odrobinę pomóc mnie. Co? Wymuszenie? Dlaczego miałbym robić coś takiego? Nie, nie. Ty pomożesz mnie, a ja tobie. To tylko wymiana usług. Proszę. Naprawdę potrzebuję twojej pomocy? Naprawdę potrzebuję twojej pomocy. Nie poradzę sobie sam. Proszę, proszę, proszę. Możesz? Dziękuję, dziękuję. Okej, najpierw będę potrzebował pióra i papieru, by napisać wszystko do zrobienia. Nie za bardzo pamiętam, gdzie je położyłem, ale są gdzieś tutaj. Czy możesz je dla mnie znaleźć? Pióro wiem, że jest tu. Papier znaczy nie pióro. A dwa papiery. Papier. I pióro. Czy ty się na mnie gapisz? Nie. Nie śledź mnie, bo cię koń stratuje. Doskonale, teraz napiszę listę wszystkiego, co musi być zrobione. Czuję, jakby mój mózg miał eksplodować. Jak masz na imię Ania? To będzie świetnie, Ania. Co napisać? Gdzie zacząć? Jest tak dużo. Zupełnie mój mózg paruje na maksymalnych obrotach. Ale wygląda na to, że nie mogę zmienić biegu. Och, och, och. Ty, przynieś mój kapelusz myśliciela. Jak mogłem zapomnieć? Nie uda się bez niego. Musi być gdzieś tutaj, ale nie pamiętam, gdzie go położyłem. Jeśli ja poszukam tutaj, ty poszukasz tam, ok? Dobra. Tu. O nie, takie wyszukiwanki. Nie lubię takich. Dobra, lecimy dalej. Na pewno w traktorze schowam. Czy... Tu. Auto. No, tu można.
No właśnie, tu jest. Ciekawe, czy ten sklep będzie kiedyś otwarty. Czy będzie w nim coś ciekawego? Skacz, I believe I can fly. Oh no! Mój miałam niebezpieczny upadek. Ale próbuję jeszcze raz. Nie udaje mi się to, lecz się nie poddaję. Zjeżdżam bokiem, no i co? Nie wiem, co ja śpiewam. Dostałam we mnie jakieś. Bo muszę się wygadać, muszę się wyśpiewać. Nie wiem, w jaki sposób. Spójrz, tam jest mój kochany kapelusz. Teraz doskonale będzie mi się myślało. Na klasę. Teraz leci jak trzeba. Gotowa? Gotowa na ładunek niesamowitych pomysłów, podekscytowana wykluwającą się kolejną teorią godną Nagrody Nobla? Usiądź i ciesz się widokiem największego na świecie jednoosobowego brainstormera. Nie, brain hurkienka. Okej, mózg osiąga prędkość cyklonu. Trzymaj się. Po pierwsze potrzebuję nowoczesnej nazwy. Coś cool. Globalnego, luksusowego, przyjaznego rodzinnie, organicznego. Czekaj, nie przeszkadzaj. Mam, zajazd pod wilkiem. Pięknie, doskonała nazwa. Przypomina, jak kiedyś nazwano karczmę, ale jest nowiutka i świeża, nowoczesnie. Będzie idealna. Super. O nie. Wow, jestem wyczerpana. Wyczerpany. Myślenie o tych wszystkich wielkich ideach to wysiłek, a tu jest jeszcze tak dużo do zrobienia. Możesz pomóc? Jak miło! Ale chciałam tylko... Dobra. Okej. To bardzo miło z twojej strony, ale nie będę cię dłużej zatrzymać. Obiecuję. Widziałaś wszystkie te chwasty i inne rzeczy tu rosnące, prawda? Straszą klientów. Tu masz moją starą piłę. Pożycz ją i pozbądź się tych ostrych. To się nazywa wymuszenie. Ale to masz klienta. Dobra, tu jeden. Rum, rum.
Usuwanie piły łańcuchowej. Używanie nie usuwanie piły łańcuchowej. Ja to wymyśliłam. Coś chyba przez to gorąco. Można wziąć podwózkę na pieszo? Chyba nie. Ej, wierć. Łe, nic nie można klikać. Okej. Tu. Mówienie dla gości. Plewimy dla gości Edfielda. Plewimy tu, tra la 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 la. La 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 la. Wow, ależ różnica. Wszystko wygląda tak świeżo. Wiesz, problem zajazdu pod wilkiem jest to problemem, że utknęliśmy w przeszłości. Spójrz na to stare menu, które znalazłam. To nie zadziała. To jedzenie dla stulatków. Jeśli chcemy umieścić zajazd pod wilkiem na mapie, musimy dodać pikanterii naszemu menu. Mogę wymyślić niezwykłe dania, jeśli znajdę inspirację. Poszukaj jakichś ekscytujących składników, żebym mógł stworzyć z nich dania. A ja użyję mojego myślącego kapelusza do Brain Huranik do trzygwiazdkowego menu w minutę. Okej, dobrze. W międzyczasie poczekam i się przygotuję. Nie chcę nadwyrazić mojego mózgu. Rozumiesz, trochę czasu minęło, odkąd tak ciężko myślałam. Dobra.
Można chyba na koniu. Nie śledź mnie wzrokiem, ty. Musy poje. Myślałam, kurczę, że to znowu jakaś kupa, szczególnie, że to jest bardziej brązowe. Szyszka. Wielkiego owsa. Co on jeszcze tu wymyśli? O nie, jeszcze boję. Ketchup. Ketchup. I nie wiem co. Kuchnia Jorvik w nowym wydaniu. Brawo ja. Oh no. Brawo ja. Nawet wykręcić, kurczę, nie mogę. Nie, nie, nie umiem. Mam pomysł. Tak, tak. I później się tak stało to zjazd. I nie robi takich głupstw. Nie utknąć. Bo to jest takie fajniejsze. Proszę, to jest. Używajmy świnki, używajmy. A to jest. Nie, nie spadł. Tam nie, nie, nie. No dobrze, odbieramy i kończymy. Zobaczmy, powinno być idealnie. Czuję przypływ inspiracji. Zaczekaj, przez moją głowę znów przechodzi małtok myśli. Posłuchaj. Przystawka rzadko spotykane letnie koreczki z pola Eda, serwowane na makaronie z kołderką z sosu pomidorowego, danie główne smażone kolby kukurydzy a la spirit. <laughs> A la spirit. Jej! Podawane z niezwykłą sałatką z owoców sezonowych z najlepszymi amerykańskim sosem. Deser, niespodzianka Anny. Pyszny opalony sorbet zrobiony z darów Leśnego Króla w jasnej, mięsnej zalewie na świeżo zebranych Na świeżo zebranej kukurydzy serwowane z czerwonym, ostrym sosem. Jest ten genialny, świeży miks tradycyjnej kuchni York, inspirowanej amerykańskim jedzeniem, ale z nutką Azji i prawdziwą klasyczną europejską finezją. Masa radości. Hej, wiesz co? Otworzę restaurację. Nie mogę już dłużej czekać. Zajazd pod wilkiem już otwarty. Jej! No tak, pokazuję ci z każdej strony. Pięknie. O, jest ten sklep! Dobra, to koniec na ten odcinek. To do zobaczenia i cześć!